Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład serii Masz bardzo ważną wiadomość. Zobaczmy, co dzisiaj karty pokażą, jaka informacja do Ciebie popłynie, jaka energia nam się dzisiaj tutaj pokaże w tym rozkładzie. Masz bardzo ważną wiadomość, bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od kart Tarota. Zapraszam kochani do subskrypcji, lajkowania i komentowania, bo to wspiera kanał i pozwala go rozwijać. Jeżeli tu zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Jestem wdzięczna za wszelkie wsparcie z Waszej strony, za kawki, za lajki. A dzisiaj zobaczmy. Masz bardzo ważną wiadomość. Co się pokaże tutaj? Jaka informacja do Ciebie popłynie od kart Tarota? Bardzo ważna wiadomość dla Ciebie od Tarota. As Pentakli. Karta szczęściarza. <clears throat> Karta, która pokazuje początek czegoś kluczowego, ważnego, czegoś, co może zmienić wszystko w Twoim życiu. Jakaś szansa do wykorzystania, może okazja. Ósemka Pentakli jako kolejna energia ogólna. To jest moment zatrzymania, zastanawiania się, co dalej. Z czym mi jest po drodze, z kim mi jest po drodze, czym dla Ciebie jest ten As Pentakli, jaki początek chciałabyś zobaczyć w swoim życiu. Karta pokazuje, że coś za sobą zostawiasz. Już jest ten moment, kiedy zdecydowałaś, że coś Ci nie służy, że jesteś gotowa na to, żeby zamknąć jakiś etap w swoim życiu. Ósemka kielichów to jest taki moment przejściowy, karta brama. Decyzja, w którą stronę teraz, plan na przyszłość. I As Pentakli, czyli wsparcie od wszechświata. Karta mówi, kuj żelazo póki gorące, masz pomysł, więc realizuj go krok po kroku. Ósemki to są w ogóle liczby mistyczne, które właśnie niosą informacje o odrodzeniu, o zmianach, które prowadzą w kierunku realizowania siebie, swojego marzenia, swojego pragnienia.
Może to jest właśnie ten moment, kiedy możesz sobie na to pozwolić. I ten As Pentakli pokazuje takie wsparcie od wszechświata. Asy to są portale i dodatkowy przypływ energii, która Cię wspiera, a pentakle, czyli materia, dodatkowa informacja, taka obietnica dla Ciebie, że to, co sobie teraz planujesz, będzie miało wymierne korzyści w przyszłości. Ale pamiętaj, masz realny wpływ na to, co się będzie działo. Bądź rozsądny, rozsądna, bo to jest, As denarów jest też kartą realisty. Ufaj sobie, swoim pragnieniom, wierz w siebie, w swój potencjał i ruszaj w stronę nowych możliwości. Być może jakaś nowa propozycja dla Ciebie się tutaj pojawiła, bo ten As Pentakli może pokazywać nowy początek, propozycję zawodową, może propozycję ze strony innej osoby na temat na przykład wspólnego wyjazdu albo wspólnego zamieszkania. As denarów prowadzi do uzyskania poczucia stabilizacji, bo o to chodzi, żeby tutaj polepszyć sobie coś w swoim życiu. Ale żeby to zrobić, trzeba zostawić za sobą coś, co już nie służy. To jest ta droga, której już nie zmienisz, tak? Ona została za tobą. A ty masz jakieś nowe oczekiwania, nowe pragnienia, nowe marzenia, więc ruszaj do przodu. I zobaczmy, co się nam pokaże. Mamy dziewiątkę mieczy. Może to być dla ciebie trudne, bo dziewiątka mieczy mówi, że mimo, że wiesz i czujesz w sercu głęboko, że chcesz czegoś bardzo i jest ten moment startu i możliwości tej nowej drogi, to ta dziewiątka mieczy pokazuje twoje lęki przed przyszłością, które może cię właśnie powstrzymują, blokują, powodują, że nie możesz zrobić tego kroku do przodu, tak? Stoisz w miejscu, a przyszłość czeka na ciebie. Przyszłość jest nieprzewidywalna, dlatego dziewiątka mieczy pokazuje, że możesz mieć te lęki przed tym, co się może wydarzyć, ale nie pozwól, żeby te lęki zatrzymały cię w rozwoju, tak? Żebyś po prostu odpuściła sobie to, czego bardzo pragniesz, tylko dlatego, że Twoja głowa projektuje jakąś wizję przyszłości i są tam jakieś rzeczy, których się boisz, ale one są tylko projekcją twojej myśli. I tak naprawdę niewiele z nich pokrywa się z faktami, tak? To nie są rzeczy, które muszą się wydarzyć, ale ty masz tą obawę i ona może cię zatrzymywać tu w tym punkcie, tak? Więc tutaj dziewiątka mieczy mówi, przestań się ograniczać, tak? Bo tutaj potrzeba trochę przełamania swojego sposobu postrzegania przyszłości i swoich możliwości. Wyjdź ze swojej strefy komfortu, bo to jest ten moment, kiedy właśnie potrzebujesz trochę odwagi i potrzebujesz takiego wsparcia może, tak? Potrzebujesz tego pchnięcia do przodu, żeby ktoś ci może właśnie powiedział, dasz radę. Może to jest właśnie ta wiadomość, która teraz do ciebie płynie. Bo karty pokazują, że problemy, które widzisz przed sobą, one mogą być przez ciebie wyolbrzymiane, na siłę wyszukiwane. A ty przez to może jesteś zbyt bierny, bierna, tak? I twój lęk wygrywa. Karty mówią, przestań się obawiać tego, co się w ogóle nie musi wydarzyć, a zacznij myśleć pozytywnie, tak? Bo masz w sobie gotowość na tą zmianę. Patrzysz w tą przyszłość i bardzo ci ciągnie w stronę tych nowych możliwości. A As Pentakli mówi, że jest jakaś możliwość, jakaś propozycja, czy to jest może twój pomysł, który już tutaj wykiełkował i teraz trzeba się nim zaopiekować, dać mu szansę na to, żeby się rozwinął, żeby z tego było coś konkretnego, coś, co cię będzie cieszyć, co będzie twoje, co będzie twoim dziełem, co będzie właśnie dowodem na to, że dajesz radę i to będzie taka twoja droga do szczęścia, bo to może jest ten punkt właśnie startu, tak? Ale ta droga przed tobą to jest ta droga, po której będziesz krok po kroku spełniała swoje marzenia. I mamy, kochani, cesarzową, trójka wielkich arkan, rozwój, liczba harmonijna. Ta karta mówi bądź i twórz. To jest karta zmiany i no jeżeli jesteś w energii cesarzowej, to masz tą moc. Cesarzowa jest mega twórcza. Ona potrafi wszystko, bo ona ma wszelkie Talenty. To jest karta samorozwoju. Karta mówi do ciebie, jesteś wyjątkowa. Doceń swój potencjał, szanuj go, ale szanuj też swoje potrzeby, tak? I to jest karta tworzenia tego, czego się chce, czego się pragnie. A ty jako cesarzowa jesteś mega twórcza. Dla kobiet ta karta oznacza właśnie taką świadomość swoich zalet, swojej kobiecości, ale też swoich potrzeb. I chodzi tutaj o umiejętne kierowanie swoimi oczekiwaniami, umiejętne motywowanie siebie może też do działania. Bądź pewna siebie i swoich działań. Masz ambicje, bo widać, że As Pentakli pokazuje, że chcesz, że coś się urodziło i trzeba teraz po prostu postawić na to. Postaw na siebie, tak? To jest karta ambicji. Cesarzowa to jest karta dużej obfitości. Często pokazywana jest jako kobieta w ciąży. No, pomysły na przyszłość mogą być różne. Ciąża jak najbardziej też. Ale chodzi tutaj o tą twórczość, tak? Energia tworzenia jest w cesarzowej. Bo to, co wymyślisz, staje się rzeczywistością. A wszechświat cię wspiera, bo masz tego Asa Pentakli. To jest właśnie gotowość na to, żeby postawić na siebie i zaopiekować się swoim pomysłem i ruszyć w stronę nowych możliwości. Dziewiątka Pentakli. Jesteś zadowolonym z życia singlem. Oczywiście niekoniecznie musisz być singlem, tak? Chodzi tutaj o ten moment, że masz poczucie zadowolenia i potrafisz docenić siebie i swoje możliwości, bo dziewiątka Pentakli pokazuje, że jest u ciebie całkiem nieźle. Jesteś zadowolona z tego, co masz, bo masz to dzięki swojej pracy i dzięki swojemu zaangażowaniu i dzięki inwestowaniu w siebie. To jest też karta samorealizacji. Takie energie tutaj się pokazały. Z tą cesarzową wszystko pięknie gra, tak? Karta mówi, skup się na sobie i zadbaj o swoją przyszłość. Może karta mówić, że jeżeli jesteś mężczyzną, tak, to poszukujesz partnerki na przykład, bo dziewiątka pokazuje, że jesteś w takim momencie swojego życia, że Do poczucia bycia spełnionym może brakuje Ci tej dziesiątki, tak? Czyli tej cesarzowej. Dla mężczyzny cesarzowa może jak najbardziej oznaczać nową sercową znajomość i ten początek, gotowość na to, żeby ruszyć razem w stronę nowych możliwości. Zacząć układać sobie plan na przyszłość, może właśnie wspólną drogę. Dziewiątka to jest taki moment jeszcze zatrzymania i trochę zadumy nad życiem, trochę weryfikacja swoich oczekiwań, swoich pragnień, ale to jest właśnie liczba, która mówi o bilansie i zakończeniu. Coś tutaj już zakańczasz, coś zostawiasz za sobą, a otwierasz się na zupełnie nowe możliwości. Jesteś w momencie gotowości na zmianę w swoim życiu i chcesz ruszyć do przodu, tak? I mamy kartę śmierci, czyli transformacji. Jak najbardziej gra ta energia z energią ósemki kielichów. Transformacja, gotowość na taki przełomowy, wręcz przełom w Twoim życiu, tak? Bo śmierć pokazuje, że rzeczywiście coś musisz, coś za sobą zostawiasz. To jest karta Skorpiona. Skorpion jest z trygonu wody, więc jesteś osobą bardzo wrażliwą i jesteś też osobą bardzo sfokusowaną na to, że relacje w swoim życiu na przykład stawiasz bardzo wysoko albo nawet na pierwszym miejscu. Więc może ta dziewiątka pentakli pokazywać, że dużo w swoim życiu już zrobiłeś, zdziałałeś, a teraz jest ten moment właśnie otworzenia się na przykład na relacje, tak? I wyglądasz tej swojej cesarzowej. I chciałbyś tutaj ruszyć do przodu właśnie już w relacji. Chcesz zostawić tą pustkę w swoim życiu, czyli brak partnera czy partnerki, po to, żeby dać sobie szansę na zupełnie nowe życie. Nowy etap w Twoim życiu może właśnie w tej chwili się otwiera. Tu jest jakaś propozycja. Transformacja, czyli zostawianie za sobą tego, co już nie służy, to, co się wypaliło, zostaje, a Ty ruszasz do przodu krok po kroku w stronę określonego celu. Masz jakieś oczekiwania wobec przyszłości i chcesz je krok po kroku realizować i masz w sobie tą motywację do tego, żeby właśnie zmienić dużo w swoim życiu. Karta Brama, ósemka kielichów pokazuje, że to jest ten moment właściwy, właściwa chwila na to, żeby ruszyć do przodu, poszukać swojej prawdy. Bo ósemka kielichów pokazuje czasami, że ten moment właśnie poczucia bycia wypalonym w swoim życiu, tak? Czy zawodowym, czy miłosnym. Coś się skończyło, coś się wypaliło, a ty teraz musisz, czy chcesz właściwie, otworzyć się na nową drogę. Bo w ósemce kielichów jest trochę smutku spowodowanego albo brakiem miłości, albo zerwanymi więziami i zostawianiem za sobą tego, co się już skończyło i po prostu umarło, tak? Bo śmierć pokazuje, że coś definitywnie się zakańcza, coś trzeba zostawić za sobą, żeby otworzyć się na nowe możliwości. I to jest ruszenie właśnie w nową podróż życia i śmierć też pokazuje taką przemianę w twoim życiu. Gotowość na to, żeby właśnie otworzyć się na coś konkretnego, bo dla samotnych osób ta śmierć to jest karta, która może wróżyć spotkanie nowego partnera czy partnerki, tak? I tutaj mamy tą cesarzową. I to może być taki moment zwrotny w twoim życiu. Czasem karta mówi, że, bo tutaj mamy tą śmierć, tak? Może pokazywać śmierć związku, twoja poprzednia relacja dobiegła końca, tak? I karta mówi, że wszystko w życiu się zmienia. Czasami po prostu też musimy, czy możemy, czy chcemy, czy po prostu zmieniamy partnera, tak? I to jest ten moment też. To nie jest łatwe. Takie zmiany w życiu są zawsze stresujące, trudne i budzą lęk przed przyszłością. Dlatego ta dziewiątka mieczy pokazała się, tak? Bo ta dziewiątka mieczy może mówić, że wybiegając myślami w przyszłość z góry zakładasz, że znowu ci nie wyjdzie, tak? Ale As Pentakli mówi, jeżeli nie zaryzykujesz, jeżeli nie spróbujesz, jeżeli nie wystartujesz, to się o tym nigdy nie przekonasz. Dlatego nie zatrzymuj się w tym miejscu. Musisz, czy musisz, nie musisz, jesteś na to gotowy, tak? Czy gotowa na tą przemianę.
Może tu też chodzić o zmianę sposobu myślenia, właśnie tego postrzegania przyszłości. Nie blokuj rozwoju własnego poprzez swoje lęki, tak? Tu chodzi o to, żeby wydostać się z tej strefy komfortu, która cię blokuje, bo jednak bronisz się przed wejściem. Ta dziewiątka mieczy może mówić, że bronisz się trochę przed wejściem w to nowe, w tą nową relację może, tak? Bo chcesz się ochronić przed kolejnym może rozczarowaniem, ale As mówi o tym, że jeżeli nie spróbujesz, to po prostu się nie przekonasz. I mamy kartę kochanków, trudnych wyborów, karta trudnego wyboru. Często pokazuje właśnie się ta karta, kiedy jest moment właśnie ważnej decyzji odnośnie wyboru partnera życiowego. Szóstki to są decyzje i zarówno śmierć, jak i kochankowie to są dwie karty z Wielkich Arkan, które pokazują taki punkt zwrotny w Twoim życiu. I ten dylemat wyboru, który jest w kochankach, tak? Tutaj musisz po prostu dokonać konkretnego wyboru, może ostatecznego wyboru, ale ta karta mówi o dużych perspektywach na szybki rozwój tego, co się tutaj zaczyna w Asie Pentakli. Tym bardziej, że As Pentakli też jest wielką obietnicą zysków, korzyści, czy właśnie tego, że wszystko potoczy się po Twojej myśli. Kochankowie to jest w karcie kochanków jest optymizm, który jest oparty na wierze, że będzie lepiej, ale to jest trudny wybór. I on jest, najważniejsze, że jest twój, tak? I musisz go zrobić po prostu w zgodzie z samym sobą, samą sobą. I mamy czwórkę kielichów, kartę, która pokazuje właśnie ten moment zatrzymania i poczucia, nie wiem na czym stoję, nie wiem czego chcę. Trochę właśnie zatrzymanie energii w przeszłości i brak odwagi na to, żeby przekierować tą energię na pozytywne myślenie do przodu. Czwórki to są w ogóle karty mówiące o potrzebie budowania bezpieczeństwa, czy finansowego, czy osobistego. Czwórka kielichów to jest karta nowych możliwości, tak? Ale Jest tu dużo niezdecydowania, dlatego stoisz w tym punkcie i karty Cię wspierają i mówią, idą do Ciebie nowe inspirujące, czy znajomości, czy pomysły. Daj szansę, tak? Otwórz się na te nowe możliwości. W czwórce kielichów jest potrzeba umiejętnego rozwiązania problemu. Może tutaj chodzić właśnie o nową relację i ten start, tą decyzję wejścia w nowe. Czasami czwórka kielichów też pokazuje powrót do jakichś dawnych znajomości z przeszłości. A jeżeli chodzi o relacje, to wróży raczej właśnie załagodzenie sporów i dojście do porozumienia i wyznaczenie sobie nowych celów, nowej drogi, gotowość na to, żeby się właśnie otworzyć, odważyć i zacząć realizować swój plan. I mamy królową kielichów, trygon wody, rak, skorpion, ryby. Tutaj mamy kartę skorpiona, tutaj mamy królową kielichów. Królowa kielichów jest bardzo wrażliwa. Ona ma w sobie mnóstwo empatii i czasami bywa kartą ratowniczki. Czasem musi ratować sama siebie, czasem musi ratować, jest gotowa ratować kogoś bliskiego. Ogólnie w tej energii jest potrzeba znalezienia dobrego wyjścia z trudnej sytuacji i zrobienia właśnie dobrego planu. Jest to dojrzała, czuła energia. Czasem pokazuje dobre, zgodne małżeństwo. Ogólnie chodzi tutaj o to, żebyś kierowała się sercem i tym, co ci podpowiadają twoje uczucia, twoja intuicja. Idzie do ciebie czas odprężenia po trudnym okresie napięcia, stresu, lęku. Coś za sobą zostawiasz i zaczynasz uleczać siebie, swoje życie, bo po prostu nareszcie zaczynasz widzieć dobre wyjście z trudnej sytuacji. Potrzeba tylko właśnie wykorzystania tej energii cesarzowej, bo masz tą moc, masz w sobie wszystkie cztery żywioły, tak, którymi wszechświat cię obdarował i Transformacja mówi, że jesteś gotowa na tą zmianę w swoim życiu, na ten proces, który doprowadzi cię do celu, cokolwiek jest na końcu tej drogi, tak? To ty decydujesz, dokąd ta droga prowadzi, bo to jest właśnie twój cel, twoja podróż, nowy cel w życiu. To, co sobie wymyślisz, to zrealizujesz, bo tak działa cesarzowa. I dwójka pentakli, czyli potrzeba właśnie podjęcia tej decyzji, która sprawi, że poczujesz, że twoje życie wraca do równowagi, bo w dwójce pentakli właśnie jest taka potrzeba. Tu jest jeszcze energia zawahania, rozchwiania, tak? Stoisz na jednej nodze i szukasz, balansujesz, tak? I zastanawiasz się, czy dasz radę. W dwójce pentakli jest właśnie potrzeba podjęcia tej ważnej decyzji, która sprawi, że powoli wszystko zaczyna wracać do normy. To jest karta naprawiania, naprawy swojego życia, naprawy relacji, w energii właśnie odzyskiwania równowagi. Dwójka pentakli mówi, że w życiu są i wzloty, i upadki, tak? I to jest ta nasza droga. Ona nigdy nie jest usłana różami, ale warto działać, warto ryzykować, warto się rozwijać właśnie po to, żeby dochodzić do tego celu, tak, wyznaczonego sobie. Karta mówi, podejmij tą decyzję, bo zanim życie tą decyzję podejmie za ciebie, bo brak decyzji też jest pewnego rodzaju decyzją. Dlatego warto zrobić to w zgodzie z samą sobą, tak, żeby ta decyzja była naprawdę twoja, prawdziwa, bo wtedy ta droga doprowadzi cię dokładnie tam, dokąd chciałabyś dojść. Nie pozwól blokować się strachom, lękom, bo one hamują twój rozwój. Podejmuj wyzwania, korzystaj z nowych możliwości i ciesz się życiem. Takie przesłanie, kochani, tutaj do Was płynie z tego rozkładu. Widzę wyraźnie, że jest bardzo optymistyczne przesłanie, tak, na tą przyszłość, ale wszystko jest w Twoich rękach, bo ta transformacja nie odbędzie się bez Twojego udziału i bez Twoich decyzji. Nie pozwól, żeby życie decydowało za Ciebie, tak? Albo jakieś czynniki zewnętrzne zbyt duży wpływ miały na to Twoje życie. Im więcej decyzji sama podejmiesz, im bardziej będą one zgodne z Twoją prawdą, tym będziesz bardziej zadowolona, kiedy dojdziesz właśnie do celu, bo to będzie po prostu Twój cel.
Twój punkt, do którego dążysz i w którym poczujesz, że nareszcie jesteś u siebie, tak? Jesteś właśnie, możesz być sobą i poczujesz po prostu, że jesteś właściwą osobą we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Do tego służy transformacja. W życiu cały czas przechodzimy takie przemiany, bo wszystko w życiu jest procesem, od narodzin aż do śmierci i nie ma tak naprawdę w życiu nic stałego. Wszystko jest nieustającą zmianą. Nawet jeżeli jeszcze tego nie widzisz, to tutaj ten As Pentakli mówi, że właśnie rodzi się jakiś pomysł, który przyniesie dużą zmianę w Twoim życiu. Oby na lepsze, tak? To Ty decydujesz, dokąd ta droga Cię tutaj doprowadzi. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, nie musi rezonować z każdym. Jeżeli potrzebujecie prywatnych czytań, zapraszam na kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku, wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.